Po tym, jak spadochron znacznie spowolnił pojazd i po odrzuceniu jego osłony termicznej, która chroniła łazik podczas jego wejścia w atmosferę, statek kosmiczny został skierowany w stronę planety przez rakiety stabilizujące pojazd, umożliwiając mu zwis i chroniąc go przed poziomymi wiatrami. Lądownik zrzucił również ochronną skorupę w drodze na powierzchnię planety, odsłaniając łazik, gdy był jeszcze w powietrzu. Curiosity był zatem gotowy do wędrowania natychmiast po wylądowaniu. Gdy nastąpiło przyziemienie, komputery pokładowe zwolniły uwięź, a dźwig następnie odleciał i rozbił się daleko od Curiosity. Podsumowując, w sekwencji lądowania było 15 krytycznych etapów i wszystkie musiały zostać wykonane bezbłędnie, aby misja zakończyła się sukcesem. Ta sekwencja trwała około 7 minut, co jest okresem określonym w kręgach NASA jako 7 minut terroru. Z powodu obaw, że błędy na tym etapie zagroziłyby całej misji.